W starym domu na wsi babcia zawsze mówiła: nie otwieraj, jeśli zobaczysz laskę. Ale dziecko nie rozumiało. A laska pod drzwiami pojawiła się nocą. Sama. Drewniana, ale świeża. Jakby ktoś właśnie nią chodził. Dziecko otworzyło drzwi. Stała tam kobieta. Stara, sucha, z oczami jak mleko. Uśmiechnęła się i powiedziała: babcia cię przysłała. Ale babcia już nie żyła od roku. Weszła do środka i usiadła w fotelu babci. Nie mówiła, tylko patrzyła. A kiedy mama wróciła, powiedziała: zobacz, kto wrócił. Ale to nie była mama, która wyszła rano. Z rana znaleźli tylko dziecko. Fotel był pusty, ale pod nim, wbita w podłogę laska. Nie dała się ruszyć, a na niej jedno słowo, wyryte świeżo. Już moja.